Zaczynamy pierwszą część konferencji po meczu Trefla Sopot z AZS-em Koszalin. Goście wygrali 90-61, są z nami trener Igor Milicić i zawodnik Piotr Stelmach. Jako pierwszego wypowiedź poproszę trenera.
Na pewno wielkie gratulacje dla mojego zespołu, że weszli do tego meczu odpowiednio skoncentrowani. Ten mecz nam bardzo dużo znaczył i dlatego się mocno przygotowaliśmy. Też zespół wyszedł bardzo agresywnie i to mnie bardzo, bardzo cieszy, że poprawiliśmy tą intensywność naszego grania. O tym świadczą zbiórki, nawet o koncentracji straty, które mieliśmy pierwsze trzy kwarty, podejrzewam 7. Bardzo ważna wygrana, tylko że to jest tylko jedna wygrana i już jesteśmy myślami przy następnym meczu.
Dziękuję bardzo i o kilka słów proszę zawodnika.
Tak jak trener powiedział, na pewno przygotowaliśmy się do tego meczu przez cały tydzień. Bardzo chcieliśmy wygrać ten mecz, ale wygrać w naszym stylu, wrócić do tej mocnej gry, gdzie po prostu cały zespół generalnie biega, jest i agresywny w obronie i wyprowadzamy szybkie kontry. I myślę, że dzisiaj się udało. No, rzuciliśmy sporo punktów, na pewno przyspieszyliśmy tą grę. No i co, bardzo cieszę się z zwycięstwa, ale tak jak trener powiedział, dzisiaj się cieszymy, a generalnie od północy zaczynamy myśleć o kolejnym meczu.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Proszę bardzo.
Na pewno to jest zawodnik, który wzmocni nasze szeregi. To jest zawodnik, który potrafi grać w kosza i zarówno pod koszem, na obwodzie. Jest bardzo mądrym zawodnikiem, który nam da dodatkową jakość. Debiut myślę, że bardzo przyzwoity, chociaż wiem, że nie jest w formie i myślę, że on za chwilę, za parę tygodni złapie odpowiedni rytm.
I zaczynamy drugą część konferencji. Są z nami trener Darius Maskoliunas oraz debiutujący na konferencji Grzegorz Kulka. Jako pierwszego wypowiedź poproszę zawodnika.
Co mogę powiedzieć po takim meczu? No, gratulacje dla drużyny z Koszalina. Zagrali lepiej. Myślę, że wyciągniemy wnioski z tego meczu. Będziemy chcieli jak najszybciej o nim zapomnieć i przygotować się do meczu z Asseco. To wszystko.
Dziękuję. I o wypowiedź poproszę trenera Dariusa Maskoliunasa.
Dobry wieczór. Po pierwsze chcę Powiedzieć o tym, co dzisiaj mi sprawiło dużą radość, to gratulacje dla zespołu kadry polskiej narodowej piłki ręcznej za brązowy medal. Widziałem prawie wszystkie mecze, super. Chłopaki walczyli. Walczyli. I wywalczyli. I duże gratulacje za ten medal. Druga sprawa, że ostatnio dałem wywiad i muszę przeprosić, bo powiedziałem, że na pewno moi orły będą walczyć. Niestety muszę wziąć całą odpowiedzialność za taki mecz na siebie, bo nie znalazłem w swoim polsko-litewsko-angielskim języku słów, które by pomogli moim chłopakom chociaż trochę powalczyć. Mecz przegrać można, to jest koszykówka. No nie można tak przegrywać. Trzecia rzecz, chcę przeprosić naszych kibiców, bo tak szczerze mówiąc, fajnie, że oni dopingują, nawet kiedy my przegrywamy tak beznadziejnie, no za taką postawę to my zasługujemy nie na oklaski, a na gwizdy. A dalej mówiąc, fakt, że muszę pogratulować zespołowi z Koszalina, zagrali super mecz na super skuteczności. Tam ta skuteczność trochę w końcu się pogorszyła, no to już wtedy nie było różnicy, bo prowadzenie było na tyle wysokie, że to się zdarza. A my kompletnie nie zagrali nic, mówię. To jest moja wina, bo ja nie potrafiłem zachęcić chłopaków do walki, chociażby do walki. A co z tego by wynikło, to by zobaczyliśmy. A teraz po prostu oni byli na całą głowę lepsi od nas w każdym meczu, każdym centymetrze tego meczu. Zasłużenie wygrali. Tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania?